In the building. Oh, I'm in the zone, man. Yeah. Now tell me who could stop me. I'm in the zone. Competition's none in a league of my own. All about the W. I'ma bring it home when it's over with.
Powiedział Milicić i stało się.
Now who can stop me?
Tak, stała się jasność.
I'm in the zone. Competition's none in a league of my own.
Będą szukać trójki na zwycięstwo. Sawowicz! Nie! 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 Jest! Anwil w finale! Anwil w finale! Anwil w finale!
I'm in the zone. Competition's none in a league of my own.
Oszaleliśmy ze szczęścia!
All about the W. I'ma bring it home when it's over with. I'ma be the king of the throne. Now who can stop me? I'm in the zone. Competition's none in a league of my own. All about the W. I'ma bring it home when it's over with.
Kibice z Włocławka wbiegli tutaj na boisko. Czy to się naprawdę stało? czterdzieści się jeszcze dzieje, a to się jeszcze dzieje.
Szósty zawodnik w terenie, tym razem z Ergo Areny zwycięskiej. Znaczy dla Anwilu oczywiście zwycięskiej Ergo Areny. Po pięciu porażkach, nie, czterech porażkach ligowych, jedna piąta porażka pucharowa, czyli były dwa.
Pucharowa. W sumie siedem meczów na wyjeździe i, i wreszcie wrócimy do hali mistrzów.
Tak, dwa zwycięstwa były, tak, ale na polskich parkietach pięć porażek. Dzisiaj udało się przełamać. Moimi gośćmi są Krzysztof Szaradowski, Radio, Radio Anwil, o
Dobry wieczór, dzień dobry, nie wiem, kto kiedy będzie oglądał.
Właśnie Marek, kiedy
tutaj, tu jeszcze kibice Anwilu obecni klaszczą.
szturmują nam nagranie.
Tak, dzisiaj dał siebie wszystko Anwil, również i Krzysztof.
Tak, jak zawsze.
W Radio Rottweilery czy Radio Anwil wymiennie.
Tak, wymiennie.
I Miłosz Romański, Wyborcza Trójmiasto.
Witam serdecznie. Tak jest, tak jest. jest.
Też oklaski,
<laughs>
<laughs> Widziałeś, też dostałeś dwa.
też oklaski, dokładnie.
Miło, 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 miło.
Także mamy przedstawicieli Anwilu i przedstawicieli Trefla, można powiedzieć, tak, no lokalny dziennikarz, więc
Tak, absolutnie, Trójmiasto.
ja nazywam się Marek Szubski, jeśli nie wiecie jeszcze. <laughs> Zaczynamy szóstego zawodnika. Okej. Anwil pierwszy raz, można powiedzieć, od wielu spotkań wygrał pierwszą połowę i wygrał drugą.
No tak, bo, bo mieliśmy w tym sezonie taką sytuację, że Anwil był drużyną, która potrafiła odrobić każdą stratę. Pamiętamy mecz we Wrocławiu, pamiętamy Inne spotkanie nie będę wymieniał, bo ich było sporo, gdzie, gdzie Anwil w pierwszej połowie przegrywał, a potem w drugiej odrabiał straty. I nagle po meczu z Arką Gdynia we włocławskiej Hali Mistrzów to się wszystko odkręciło jakoś i, i pokręciło, bo okazało się, że mecze, w których prowadziliśmy nawet dwudziestoma sześcioma punktami, jak w Pucharze Polski, czy tydzień temu w Dąbrowie Górniczej szesnastoma, potrafiliśmy w drugiej połowie przegrać i z drużyny, która mówiło się, że potrafi wygrać i odrobić każdą przewagę, staliśmy się drużyną, która nie potrafiła właściwie żadnej przewagi obronić. Tak? W dzisiejszym meczu też się wszyscy tego obawiali i mam wrażenie, że gdzieś tam w tej trzeciej kwarcie, a już chyba najbardziej to w czwartej, jak Trefl zaczął gonić i zrobił tam bodajże osiem punktów, albo nawet siedem, to gdzieś jednak te demony się obudziły. I u mnie się na przykład obudziły i mówię, kurczę, żeby to znowu się nie skończyło tak jak w tych dwóch ostatnich przypadkach, bo nawet jak człowiek o tym nie myśli, to przychodzi taki moment, że w końcu zaczyna się zastanawiać, że no nie, no, no znowu, znowu nas gonią.
Znowu.
Tak, na szczęście dzisiaj, na szczęście dla nas udało się to obronić. No i dzięki temu dowieźliśmy to zwycięstwo, natomiast też już podsumowując, ten dzisiejszy mecz był jednak trochę inny w końcówce, bo nie grała ta żelazna piątka, tak? Trener rotował tymi zawodnikami, posadził też Bela na ławce.
Tylko Szymon nie siedział, nie grał tylko Szymon.
Natomiast, natomiast mówię o samej końcówce, gdzie, gdzie w ostatnim meczu przez prawie piętnaście minut grała jedna piątka zawodników, tak? Dzisiaj jednak ta rotacja była, no i myślę, że to też pomogło Anwilowi dowieść zwycięstwo do końca.
Miłosz, jak twoim okiem to wyglądało?
Ale o, mówisz o Treflu czy o Anwilu?
Trefl, może tak.
O Treflu.
Krzychu powiedział o Anwilu, ty powiedz właśnie o Treflu.
O tak, kontrwypowiedź. Zawiodłem się na tym Treflu, bo liczyłem na to, że po porażce ze Śląskiem, w której też Trefl, podobnie jak Anwil ostatnio, zbudował wysoką przewagę tylko po to, żeby ją potem stracić i, i przegrać. Liczyłem na to, że zespół wyjdzie tak bardzo zmotywowany, że będzie gryzł parkiet, szczególnie, że to jest Anwil. Myślę, że każda drużyna się specjalnie się motywuje na mecz z Anwilem. To jest, to jest szczególne wydarzenie dla wszystkich zawodników. Każdy chce zagrać na jak najlepsze spotkanie przeciwko Anwilowi, umówmy się.
Często tak się dzieje,
To często tak się dzieje, oczywiście. No niestety tak nie było. W pierwszej połowie Anwil, trzeba oddać, że trafiał niesamowite rzuty w pewnym momencie. Chyba trafił pierwsze dziesięć rzutów z gry, było dziesięć na dziesięć. W pierwszej kwarcie nie wiem, na ile to były błędy w obronie Trefla, na ile po prostu Anwil był nie do zatrzymania, no ale coś, coś jest nie halo, kiedy traci się trzydzieści cztery punkty w kwarcie. I potem był ten zryw w trzeciej kwarcie, ale ten zespół z Sopotu nie, nie porywał, nie porywał w tym meczu i myślę, że absolutnie zasłużenie przegrał. Teraz nie skorzystał z tego, że wczoraj Asseco Arka, czyli rywal, rywal z zamiedzy, zrobił niespodziankę, sprawił, <laughs> sprawił podopiecznym Marcina Stefańskiego prezent, pokonał na wyjeździe Kinga, czyli ry, rywala w walce o awans do fazy playoff. Nie skorzystali z tego. Żółto-czarni mają ciężki terminarz w najbliższym czasie. Teraz jeżeli tak, na szczęście
No, całą trójkę medalistów z zeszłego sezonu.
No właśnie, to, i właśnie, to, to następne pytanie, Miłosz, zacznij.
chyba u siebie,
Czy, uważa, czy uważacie, od Miłosza zaczniemy, czy, że Trefl tą porażką właśnie skreślił swoje szanse na playoff?
Skreślić nie skreślił, dopóki są jeszcze matematyczne szanse, myślę, że Karol, który tam stoi, się ze mną zgodzi, dopóki są matematyczne szanse, to nic nie jest przesądzone, no ale faworytem Sopocianie w wyścigu o te ósme miejsce po tej porażce nie będą.
To trochę wygląda tak, jakby Trefl z Kingiem trochę się prześcigały w tym, kto nie chce zagrać w playoffach.
Tak, tak.
To żart oczywiście, bo wszyscy chcą grać. Natomiast no szkoda. No, i my dzisiaj tu rozmawialiśmy, że szkoda byłoby, gdyby czy hali Kinga, czy hali Trefla nie było w playoffach, tak? No bo to są piękne obiekty, w których się przyjemnie gra, tak? I, i trochę szkoda, gdyby ich miało w tych playoffach nie być, a kogoś zabraknie. To na pewno.
Okej. No to druga część szóstego zawodnika. Musieliśmy tutaj zmienić pozycję, bo, bo niestety parkiet zjają.
Tak, <laughs> jak, jak, jak żartujemy sobie, ale rzeczywiście parkiet wyjeżdża jutro tutaj. Śmialiśmy się, że będzie metro w Ergo Arenie, <laughs> ale nie, że jeździć, tylko musical metro będzie jutro tutaj przedstawiany, no i trzeba, trzeba zwinąć parkiet, w związku z tym musieliśmy się przesiąść, no i stąd też tacy rozbawieni jesteśmy.
Chwilą. Przed chwilą była mowa, piękne obiekty, a tutaj niestety muszą ustępować
No właśnie.
Tak, rozba-
czasami.
Ale to jest właśnie zaleta takich obiektów, że wszystko się w nich może, może dziać, prawda?
No tak.
rozbawiliśmy się i w sumie dobrze, był smutny temat, bo ktoś tych play- przed przerwą mówiliśmy właśnie, że ktoś, jakiś zespół nie będzie w playoffach grać i być może będzie to właśnie Trefl Sopot.
No natomiast ja wam powiem yy, dwa słowa dosłownie o Astorii, bo oni, oni się trochę włączyli. Ja już myślałem, że, tak. że, że już wypadną, że się wszystko rozstrzygnie między Kingiem a Treflem, a tymczasem nie wiadomo, czy przypadkiem tutaj Astoria jeszcze się w to wszystko nie włącza, a biorąc pod uwagę to, co powiedziałeś, jaki ma terminarz Trefl, to wielce prawdopodobne, że tak może być.
Tak, ta porażka Szczecina i dzisiaj Trefla to wprowadziło. No, dzisiaj bardzo zdenerwowany był na konferencji prasowej trener Stefański. <laughs> Zapraszamy na portal W L C. Raczej jak będziecie tego słuchać, to już pewnie to już po konferencji będzie.
Zapraszamy, ale to po dwudziestej drugiej chyba tylko, ko- końcówkę
Tak, ale...
Aż tak było?
szczególnie.
Tak, tak, tak.
Było, było, musisz nadrobić.
Tak, tak.
To muszę nadrobić, nie byłem na konferencji, ale na pewno z przyjemnością obejrzę, zobaczę, co tam Stefan powiedział ciekawego.
A to nie, pier- nie pierwszy raz trener Stefański złapał nerwa na konferencji prasowej.
Tak, na Facebook, na Facebooku było na żywo, więc nie mogliśmy wypikać i wszystko słychać.
No, tro, trochę mu się, trochę, trochę mu się nie dziwię, bo rzeczywiście tutaj e, ten mecz, to co powiedziałeś wcześniej, zaczął Trefl fatalnie. No, do, Anwil odskoczył na dwadzieścia bodajże dwa punkty chyba.
Tak, tak, w dwunastej minucie chyba bodajże.
Najwyższa była taka przewaga. E, i, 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 i no, wiadomo, że, że ostatnio Anwil w tych meczach, w tych meczach yy, tracił te przewagi, natomiast no, no, nie będzie tracił zawsze, tak? I, i zresztą zawsze tak jest, że na początku strata dwudziestu dwóch punktów, to potem nawet jak to odrobisz, to tracisz na to bardzo dużo sił i zabraknie ci tych sił w końcówce, co dzisiaj było widać, tak? Gdzie Trefl nacisnął, no ale Anwil spokojnie to sobie dowiózł, może przesadzam, że spokojnie, ale dowiózł do końca bez, bez takiego stresu jakiegoś, że tam rzut jakiś ostatni decydował. Po prostu była to przewaga kilkupunktowa, która, która była raczej bezpieczna.
Ja zawsze byłem zdania, że Anwil ma trzy filary, czyli Ziga Dimec, Kamil Łączyński i Jora Matthews. I dzisiaj mhm. faktycznie To trio, to trio funkcjonowało i, i tak naprawdę mi się wydaje, że to wszystko rozstrzygnęło się właśnie pod koszem.
Tak.
Postawa Dimca spowodowała, że cała drużyna ruszyła.
I ja myślę, że tutaj e, już, już e, to, to, co powiedziałeś, Žiga Dimec dzisiaj był tym zawodnikiem, który w dużej mierze przyczynił się do tego wysokiego prowadzenia na początku i troszeczkę, myślę, wszystkim nam zamknął usta, bo w ostatnim czasie dużo się mówiło o tym, że Dimec tak naprawdę zagrał no, jeden czy dwa dobre mecze, że, że nie robi tego, co powinien, no ale okazuje się, że jak dostaje, jest karmiony tymi piłkami pod koszem, to jednak potrafi to wykorzystać. Dziś nawet w przerwie tutaj e, rozmawialiśmy, że miał cztery na cztery w pierwszej połowie. Tak dostaje piłkę, to trafia i, i, i to jest istotne. Zresztą widzieliśmy, jakie problemy mieli z nim obrońcy, bo to jest wielkie chłopisko, tak? Ciężki zawodnik, który e, jak już ma tą piłkę, to tą swoją masą potrafi się rozpychać. Dzisiaj się e, któryś z zawodników, nie wiem, który z Amerykanów przewrócił się, odbijając wręcz od niego, próbując wyrwać piłkę, e, bo, bo Žiga ją po prostu gdzieś tam pociągnął, ma mnóstwo siły, punkty zdobył, więc, więc dzisiaj, tak, dzisiaj Žiga Dimec na pewno był tym zawodnikiem, który bardzo mocno pomógł Anwilowi uzyskać tę przewagę i dziś pokazał, w jakim celu został tak naprawdę ściągnięty do Włocławka, tak, żeby pod tym koszem robić, robić porządek. Natomiast jeszcze jest jedna rzecz znamienna w dzisiejszym meczu, to, że nasi pozostali centrzy, czyli Szewcu i, i Frącek, zagrali w sumie trzy minuty.
Szewc nie grał to.
No Szymon nie grał w ogóle, tak?
W ogóle, tylko, tylko Frąckiewicz dwie minuty.
A, a Łukasz grał dwie minuty tam z małym kawałkiem, a na centrze grał więcej Luke Petrasek i myślę, że stąd się to wzięło, że wreszcie ma Luke Petrasek zmiennika w postaci Michała Nowakowskiego, który otwiera trenerowi Frasunkiewiczowi taką możliwość, bo słyszałem też w ostatnich dniach taką wypowiedź, po co nam Michał Nowakowski, tak?
dziesięć sekund.
No właśnie dzisiejszy mecz pokazał, że właśnie po to, żeby, żeby odciążył Petraska, który dzięki temu może pod nieobecność Dimca przejść na piątkę, a on jest wysokim zawodnikiem i sprawnym, a trener Frasunkiewicz też lubi te rzuty z dystansu i Luke Petrasek rozciąga tą obronę, znaczy tą grę podkoszową, wychodzi na obwód, straszy rywali rzutem, bo ten center musi za nim wyjść, to zwalnia miejsce pod koszem, tak?
Na czwórce odciążył.
Więc to jest też, myślę, ciekawa, ciekawa kolejna rzecz, którą można w naszej drużynie będzie zaobserwować teraz przy Michale Nowakowskim.
Uważasz, każdy, uważasz, że w każdym meczu to się sprawdzi, bo ja pamiętam mecz z Czarnymi, że nie było wtedy jeszcze Michała Nowakowskiego, ale mecz z Czarnymi, no to nawet e, Słupiński radził sobie z Petraskiem na centrze.
Nie wiem. Mhm. Wiesz co, nie wiem, czy się sprawdzi w każdym meczu, natomiast lepiej jest mieć więcej opcji i dostosowywać je do poszczególnych spotkań, niż mniej, tak? No, no lepiej mieć taką sytuację i taką możliwość, żeby zagrać Petraskiem na centrze, niż nie mieć takiej możliwości, tak? No, uważam, że, że, że przyniesie nam to jednak sporo korzyści.
Jak Miłosz uważasz?
Ja, nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami zgodzić. Wcześniej, kiedy nie było Michała Nowakowskiego w składzie, no to trener Frasunkiewicz, gdy Luke Petrasek już się zmęczył, grając na piątce z niekiedy fizycznie silniejszymi przeciwnikami, no, był zmuszony, żeby wrócić do grania jedną piątką taką stacjonarną, bym powiedział.
Mhm. To prawda.
Teraz, jak jest Michał Nowakowski, to tak jak Krzysztof zaznaczyłeś, Michał Nowakowski może też sprawić, że Anwil ma więcej opcji smallballowych, a Trefl jest taką drużyną, że, że trzeba się dostosować niższym ustawieniem. Powiem szczerze, że jestem zdziwiony, biorąc pod uwagę, że Anwil był nie do zatrzymania w pomalowanym dwadzieścia trzy na trzydzieści, to jest siedemdziesiąt siedem procent, łącznie czterdzieści sześć punktów.
Mhm.
Trefl został zabity, można powiedzieć.
Ale też zbiórek było dużo więcej, wiesz, chyba jedenaście więcej zbiórek miał Anwil.
Tak, tak, jedenaście więcej zbiórek. Jestem zdziwiony, że w tej sytuacji trener Stefański nie postawił w dłuższym wymiarze czasu na Dariusa Motena, bo trener zaznaczy, chyba że to jest kwestia jakiegoś urazu, bo wi- wiadomo, że zmagał się z urazami mięśniowymi Darius Moten.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli to było podyktowane kontuzjami, to, to, to oczywiście zwracam honor, ale myślę, że w sytuacji, w której Treflowi brakowało fizyczności, uważam, że Darius Moten byłby takim zawodnikiem na pozycji numer cztery, który mógłby trochę yy, sprawić, dodać jakąś zbiórkę, czy jakąś zbiórkę ofensywną. Dzisiaj tylko pięć zbiórek w ataku Trefl jako drużyna. Anwil, który słynie z tego, że trener Frasunkiewicz mówi wprost, że jego nie interesują zbiórki w ataku. Dzisiaj miał osiem zbiórek w ataku.
Mhm.
Nie wiem, czy to Trefl, nie wiem, czy to nie jest pierwszy raz, gdy Anwil wygrał w tym sezonie zbiórkę ofensywną. Yy, Czy nie?
Nie, nie, nie.
Aż tak, aż tak przesadzam.
Nie raz było.
No, dramatyzuję może trochę, ale
Nie, by, ale ostatnio słabo było, tak, tak, ale w przestrzeni całego sezonu to już wygrali.
zmierzam, tak, zmierzam do tego, że zbiórka ofensywna jest bardzo daleko na liście życzeń trenera Frasunkiewicza, jeżeli chodzi o założenia meczowe i przegrać z Anwilem zbiórkę w ataku naprawdę świadczy o tym, że, że, że pod koszem dzisiaj w Sopocie było bardzo nieciekawie.
A czy w Sopocie będzie lepiej, bo doszedł rozgrywający, no, nowa jedynka i dzisiaj, no,
Tak.
Zaskoczyło was to, bo ja byłem trochę zaskoczony, jaką ilość minut
słabo.
Mhm.
dostał, bo, bo on zaczął w pierwszej piątce i ile zagrał?
No właśnie, właśnie.
dwadzieścia siedem dokładnie.
No właśnie, jak na zawodnika, który, który jest dwa dni w y, drużynie, ciekawa, ciekawa propozycja.
Tylko dwa punkty.
Mnie to zaskoczyło, mówię, mówię zupełnie szczerze, nie spodziewałem się go w takim wymiarze.
My, my tak samo właśnie, dlatego.
Tak, prosto z samolotu tak naprawdę.
Ale samolotu i mecz taki nie był znakomity.
Z samolotu.
Myśl, statyst, stat, statystyki miał dobre, więc wcześniej,
Z przejścia granicznego, tak? Bo powiedzmy.
Mhm.
więc zakładamy, że to jest dobry zawodnik. Nie wiem, dzisiaj słabiej i jak myślicie?
Też, też trzeba pamiętać, że on łącznie miał siedem asyst, ale z tego co pamiętam pięć czy sześć wypracował w pierwszej połowie. Czyli w momencie, w którym Trefl grał chyba gorszą koszykówkę, bo w drugiej połowie był, był, był ten zryw. E, brakowało w zespole Marcina Stefańskiego organizacji gry. Mateusz Szlachetka też wszedł po zmianie stron, ale też e, miał cztery asysty, ale też Nie było zbyt wiele kreacji, jeżeli chodzi o, o rozgrywających. Dla mnie Janik Franke dzisiaj był M V P, jeżeli chodzi o Trefle, bo nie dość, że zdobył dwadzieścia pięć punktów, poprowadził e, nieudany zryw Trefla w trzeciej kwarcie.
Tak, zdecydowanie. Szczerze to ja wam powiem, że on przytrzymał Trefla w grze. Gdyby nie Janik, to by ten mecz się skończył szybciej.
Tak jest. Tak. A dołożył jeszcze pięć asyst i trzy przechwyty, więc y, po, po obu stronach parkietu był, był bardzo aktywny, zabrakło trochę pomocy.
Mhm.
Myślę, że Warner będzie z każdym meczem coraz lepszy. On nie bez powodu był i w lidze V T B i odbił się chyba też od Ligi Włoskiej dwa sezony bodajże, więc to nie jest jakiś byle jaki zawodnik i myślę, że będzie z niego więcej pożytku niż z Brandona Younga, tylko czy to się przełoży na play-offy, czy już nie jest za późno? Nie wiem, to, to, to czas pokaże, jak, jak się Amerykanin wkomponuje w zespół.
Tak jak mówiliśmy, wracając do tego, co mówiliśmy, jeszcze szanse są. Matematyczna nawet Astoria właśnie, Krzysztof dobrze wspomniał, ma szansę, więc jeżeli właśnie Warner się komponuje i faktycznie będzie prowadzić grę tego, czego dzisiaj brakowało, to jeszcze ja bym Trefla nie skreślił w szansach na play-off.
Tak.
No nie, no na pewno nie można nikogo skreślać, natomiast na pewno Trefl ma bardzo trudną drogę, bo tak się w tym roku sezon układa, że jak już się gra z, ze Stalą, to jednocześnie za chwilę gra się z Zastalem i ze Śląskiem, tak jest terminarz ułożony, że te trzy kluby przypadają właściwie po sobie, tak? I, i, i Trefl akurat tą serię ma na koniec, no. Z drugiej strony jest Anwil, który już te najgorsze mecze ma za sobą i na dodatek jeszcze po siedmiu meczach na wyjeździe wraca wreszcie do Włocławka. I mamy teraz trzy mecze u siebie już w poniedziałek ze Spójnią, potem z Legią i z Toruniem. Bardzo ciekawe mecze, tak? No bo Spójni musimy się zrewanżować za wpadkę w Stargardzie. No a potem jest Legia, z którą też przegraliśmy i której też przydałoby się zrewanżować, tym bardziej, że to jest nasz rywal w walce o play-offy, tak? No a potem jest jeszcze Toruń, z którym wiadomo jak się gra, tak? Mecz derbowy, pierwszy mecz wygraliśmy w Toruniu, Toruń też walczy o, o swoje życie w play-offach, tak? Bo wszyscy ich skreślali po tym, jak e, dwóch zawodników odeszło i zostali wymienieni na, na nowych, że tak powiem, graczy. E, A oni okazuje się całkiem nieźle sobie radzą i z tych play-offów nie wypadli, bo niektórzy twierdzili, że oni po odejściu, po odejściu tych dwóch swoich filarów z pierwszej części sezonu wypadną z play-offów. Ja uważam, że nie wypadną. Zresztą no, jest bardzo prawdopodobne, że się w nich utrzymają. No i mówię, to, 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 to ciekawe mecze nas bardzo czekają. Potem jeszcze przecież derby z Bydgoszczą, wyjazd do Radomia.
Która szansa to już rozmawiamy.
Oczywiście wyjazd do Radomia też nie będzie łatwy, bo oni walczą o życie. I Gliwice też, które walczą o życie, więc, więc cała ta liga jest ciekawa.
Gliwice o życie.
Nie ma nieciekawych meczów, zresztą widzieliście. Przegraliśmy z Dąbrową, przegraliśmy z Arką, gdzie wcześniej przed tymi meczami yy, chyba rywale braliby zwycięstwa w ciemno bez żadnego zastanowienia się. Tak,
Jest mała szansa z Legią taka, że oni lecą teraz do Włoch, do Bolonii.
no tak.
Bardzo ważny mecz, o history, hi, historyczny awans, walczą o historyczny awans w pucharach, bo wcześniej taka ciekawostka, byłem na meczu, byłem na meczu w Warszawie, właśnie ciekawostkę zdradził mi Marek Cegliński, że pięćdziesiąt jeden <laughs> lat temu E, też odpadli walcząc o półfinał Pucharu Zdobywców Pucharów zespołem z Napoli, z Włoch.
Być albo nie być w pucharach, tak? Mhm. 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 No, no to taka rzeczywiście ciekawostka.
I taka historia, że, że jechali, wracali, wracali, Legia wracała właśnie z drugiego spotkania, gdzie walczyli o awans bezpośrednio już i zatrzymano sporo, sporo część zawodników o przemyt.
<laughs> No takie były czasy. Takie były czasy niestety, no ale życzymy im oczywiście powodzenia w pucharach, bo chcielibyśmy, żeby polskie drużyny jak najlepiej sobie w tych pucharach radziły, ale tak jak mówisz, może to mieć znaczenie w tym rozrachunku podczas meczu z nami, natomiast no teraz mamy mecz ze Spójnią już w poniedziałek i trzeba odpocząć i się do niego przygotować i, i pokonać tą Spójnię, żeby, żeby podtrzymać to zwycięstwo, tak, dzisiejsze i rozpocząć jakąś taką serię, serię wygranych.
Niech Legia ma znowu przygody z powrotem i może to przełoży się na mecz we Włocławku. <laughs> E, Miłosz, e, faktycznie Trefl nie ma szans na playoff?
Słucham.
Bo widzę, mówiłeś zakulisowo, że nie, nie jesteś zadowolony z Trefla i nie mają szans.
No, no, nie, no nie, nie jestem i nie pierwszy raz krytykuję ich w swoich tekstach. Myślę, że przegapiono moment, w którym można było coś osiągnąć. Wisiała na włosku posada trenera Stefańskiego. Wtedy oczywiście zespół bardzo dobrze zareagował. Natomiast nie wiem, to już jest któryś mecz z rzędu, w którym brakuje mentalności. Minus czternaście po pierwszej kwarcie, zero zaangażowania, takiej woli walki. To nie był zespół walczący o, o awans do fazy play-off. Przed sezonem mówiono nawet o czołowej czwórce. Budżet został zwiększony nawet dwukrotnie, bo w trakcie sezonu jeszcze dołożono jakieś środki, żeby zakontraktować bodajże Kara Lindboma, bo wtedy to był ten taki transfer medyczny. A mimo to ta forma, forma Trefla to jest taka sinusoida. Falowanie i spadanie. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. W ten sposób igra się z ogniem, bo balansując na granicy bilansu piętnaście piętnaście, czyli tego, tego neutralnego, może się okazać, że liga w tym roku będzie tak bardzo wyrównana, że bilans piętnaście piętnaście nie wystarczy, żeby wejść do play-offów. W zeszłym roku Spójnia miała ujemny bilans. Teraz może być tak, że tego jeszcze nie wiemy, ale może być tak, że bilans szesnaście czternaście będzie dawał przepustkę do czołowej ósemki. Więc nie wiem, ja mogę zrobić takie stanowisko swoje, że, że, że nie wierzę. Mogą mi zagrać na nosie, mam nadzieję, że to się stanie, ale no, no nie widzę możliwości bez jakiejś znaczącej poprawy, bez jakiejś wielkiej metamorfozy dla zespołu Marcina Stefańskiego, żeby, żeby coś tu się zmieniło. Trzymam kciuki, ale
Nie, będzie ciekawe. Kiedyś analizowałem właśnie, jaki zespół miał z najwyższą, z najlepszą, najlepszym bilansem nie awansował do ósemki.
tak.
szesnaście to było tak, że nie awansowali, więc może być tak, że
Tak. Nie wiem, czy to nie,
Z
szesnaście.
nie wiem, czy to nie był sezon
chyba wygranymi, tak?
Tak, tak.
siedemnaście osiemnaście tam.
Że szesnaście czternaście nie dało ósemki, więc no.
Pamiętam, polskie Asseco walczyło o play-offy, też chyba miało piętnaście, nie pamiętam dokładnie jaki bilans, ale też bilans, który sezon wcześniej dawał play-off. Więc yy, Nie wiem, okienko transferowe zamknięte, także ruchy transferowe odpadają. Jedyna nadzieja w tym, że może, może prezes Wierzbicki musi ponownie postawić ultimatum przed drużyną. Raz zadziałało. Mówi się, że dwa razy nic się nie zdarza, ale może. Nie wiem. To już pytanie do kierownictwa klubu.
Życzymy powodzenia Treflowi i do zobaczenia w klubach.
Zgadza się.
<laughs> No tak, chętnie byśmy przyjechali do Ergo Areny jeszcze.
Kto się, kto się zobaczy, ten się zobaczy.
Bliżej niż Szczecin na pewno, bliżej niż Szczecin i ładniejsza hala.
A teraz kończymy, bo, bo nas, patrzcie, już tym parkietem
Tak, tak, już tutaj dokładnie.
Jest presja z zewnątrz, także
przeganiają. <laughs> Presja, presja, presja tutaj pracowników hali, tak?
Tak. E, <coughs> dokładnie.
wyjedziemy razem z parkietem z hali.
To szósty zawodnik z Ergo Areny, e, Anwil zwycięski po, no, jak już mówiliśmy, po pięciu spotkaniach.
Zasłużenie wygrał Anwil dzisiaj, powiedzmy to na koniec
Zasłużenie.
Absolutnie.
i już, tak?
Tak, zasłużenie.
Nie było nawet sekundy w meczu, kiedy y, ten wykres y, prowadzenia byłby po stronie niebieskiej, czyli po stronie Trefla, bo na niebiesko gospodarze, a na czerwono goście.
Widzimy się, widzimy się w poniedziałek w Hali Mistrzów na meczu ze Spójnią.
Przyjdą kibice, bo dwa miesiące meczu w Włocławku nie było.
Tak. <coughs> Dokładnie.
Muszą przyjść.
Zapraszam jeszcze w międzyczasie, bo najpierw ten materiał będzie wypuszczony, a następnie wywiad z Ryszardem Łabędziem. Byłem w Warszawie na meczu Legii i Ryszard Łabędź zgodził się na wywiad. dwadzieścia minut rozmowy, ciekawej, zapraszam. Ponadto jeszcze myślę, że po meczu ze Spójnią również będziemy ciekawie mogli porozmawiać, może przyjadą goście ze Stargardu.
Będzie Maciej Graczyński.
Tak właśnie, Maciek Raczyński, także śledźcie W L C, śledźcie szóstego zawodnika. Jak Wam się podoba materiał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Moimi gośćmi byli Miłosz Romański, Wyborcza Trójmiasto oraz Krzysztof Szaradowski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dobranoc.
Dziękuję, cześć.
Kamil sam! osiem sekund! Jest! Jest! Anwil mistrzem Polski! Po piętnastu latach przerwy!
A dzisiaj tutaj nielegalnie na boisku sporo osób, ale kto to będzie pamiętał?
Możemy wszyscy pokrzyczeć. Mistrz, mistrz, Anwil mistrz! Szampar idzie w górę i wszyscy się Nim kąpią.
Wiele lat czekali kibice, a przecież wiemy doskonale, że tutaj we Włocławku ci kibice od dwudziestu pięciu lat są związani z tym klubem na dobre i na złe. Wracamy do domów, ale tutaj nie, nikt nie chce wracać dzisiaj do domu.
Brawo Anwil! Brawo włocławska publiczność! Dzisiaj wszyscy spisaliśmy się na medal.